Zobacz, jak zrobić najlepsze uszka z grzybami do wigilijnego barszczu. Żeby się przekonać, oglądaj do końca. Na początku 50 g suszonych grzybów włożyłam do garnka, zalewam je wodą i gotuję na małym ogniu około 30 minut. Teraz przygotujemy ciasto. Według mnie jest to najlepszy przepis, ponieważ wychodzi bardzo elastyczne i łatwo lepi się z niego uszka. Do 300 g mąki pszennej dodałam szczyptę soli, wlewam 200 ml gorącej wody, dodaję 2 łyżki oleju. Na początku chwilę mieszam łyżką, a później będę wyrabiała ciasto dłońmi. Po tym czasie zawijam je w folię i odstawiam na 30 minut, żeby odpoczęło. Jedną cebulę kroję w drobną kostkę. Odcedzone grzyby kroję na bardzo drobne kawałki. Na niewielkiej ilości oleju lekko zarumieniłam cebulę. Teraz dodaję do niej grzyby. Doprawiam solą oraz pieprzem do smaku. I całość smażę około 4 minuty. Ciasto podzieliłam na 3 części i jedną z nich wałkuję na grubość około 2 mm. Następnie wykrawam kółka od kieliszka. Najlepiej, żeby jego średnica miała od 4 do 5 cm. Na każdy wykrojony kawałek nakładam odrobinę farszu, zlepiam brzegi, a później łączę dwa końce, tworząc pierścień. Tak samo postępuję z pozostałymi składnikami. Uszka wrzucam na gotującą się osoloną wodę i od momentu wypłynięcia gotuję 2 minuty. Gotowe! A jeśli chcesz się dowiedzieć, jak wykonać najlepszy piernik na święta, kliknij tutaj.